Szanowni Państwo, zbliżają się święta wielkanocne, z okazji których większość katolików przystępuje do spowiedzi i do Komunii Świętej, a to sprzyja nie tylko mówieniu prawdy innym, ale również nieukrywaniu jej przed samym sobą. A ponieważ okres świąteczny sprzyja również życiu towarzyskiemu, a więc spotkaniom i rozmowom, to stwarza to znakomitą okazję, by o różnych sprawach porozmawiać szczerze, bez owijania w bawełnę i bez politycznego zacietrzewienia. Stefan Kisielewski zauważył kiedyś, że socjalizm bohatersko walczy z problemami nieznanymi w innym ustroju. Wśród nieutulonych w żalu miłośników socjalizmu, których w Polsce jest znacznie więcej niż myślimy, bardzo popularny jest pogląd, że za komuny nie było bezrobocia. Każdy, kto tylko chciał, mógł być zatrudniony. Co tam robił, kiedy już został zatrudniony, to inna sprawa. Pewnego wyjaśnienia może dostarczyć nam popularne wówczas porzekadło, że czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy. Pewnie w tym porzekadle, podobnie jak w różnych innych, jest trochę przesady, ale ogólnie wiadomo, że niektórzy się nie przepracowywali. Żeby nie być gołosłownym, warto przytoczyć kilka liczb. Według opracowania Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w ostatnich dwudziestu pięciu latach wielkość towarów przewożonych przez polskie koleje zmniejszyła się dwukrotnie, zaś liczba pasażerów spadła o trzydzieści procent. Natomiast zatrudnienie ani drgnęło i tak jak poprzednio, tak i w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym wynosiło dwieście dwadzieścia sześć tysięcy pracowników. Dla porównania koleje duńskie przewiozły w dwutysięcznym roku sto pięćdziesiąt trzy miliony pasażerów, zatrudniając zaledwie dziewięć tysięcy siedemset pracowników. Koleje niemieckie w dwutysięcznym roku zatrudniały co prawda prawie tyle samo pracowników co polskie, czyli niewiele ponad sto osiemdziesiąt tysięcy, ale przy tym zatrudnieniu koleje niemieckie przewoziły jeden i siedem dziesiątych miliarda pasażerów, podczas kiedy polskie zaledwie dwieście szesnaście milionów. Nic zatem dziwnego, że to niemieckie koleje wykupują dzisiaj P K P, a nie odwrotnie. Ale ustrój się zmienił. Zamiast socjalizmu realnego mamy kapitalizm kompradorski, który charakteryzuje się tym, że w odróżnieniu od kapitalizmu zwyczajnego o dostępie do rynku i możliwości funkcjonowania na rynku decyduje przynależność do sitwy, albo do razwiedki, albo do starszych i mądrzejszych, albo i do jednych, i drugich jednocześnie.
W rezultacie zwykłym ludziom nic się nie opłaca, chyba że działają w szarej strefie. Oficjalnie opłaca się być posłem, senatorem, radnym, ministrem, urzędnikiem, a w ostateczności działaczem jakiejś organizacji pozarządowej, która otrzymuje subwencje z Unii Europejskiej, na przykład na walkę z homofobią, antysemityzmem czy globalnym ociepleniem. Ponieważ poza szarą strefą nikomu nic się nie opłaca, to nic dziwnego, że jedną z plag trapiących nasze społeczeństwo jest bezrobocie. Na początku dwa tysiące dziewiątego roku było w Polsce tysiąc sześćset trzydzieści cztery tysiące zarejestrowanych bezrobotnych, wśród których prawie dziewięćset tysięcy stanowiły kobiety. To prawie jedenaście procent ludności czynnej zawodowo. Warto dodać, że aż milion trzysta dwanaście tysięcy osób, czyli ponad osiemdziesiąt procent zarejestrowanych bezrobotnych, nie miało już prawa do zasiłku. Co to znaczy? Ano znaczy, że ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że większość tych osób pracowała na czarno, bo w przeciwnym razie by nie przeżyła. To podejrzenie znajduje dodatkowe potwierdzenie w najnowszej informacji Urzędu Pracy, że pracodawcy zgłosili zapotrzebowanie na dwieście tysięcy pracowników zza wschodniej granicy, to znaczy Białorusinów, Ukraińców i Rosjan. Skoro mimo jedenastoprocentowego bezrobocia w Polsce przyjeżdża do nas oficjalnie dwieście tysięcy cudzoziemców, nie licząc tych, którzy przyjeżdżają nieoficjalnie, to znaczy, że praca jest, tylko się nie opłaca. Sytuacja jest podobna do tej w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, kiedy to Polacy wyjeżdżali na zachód do czarnej roboty. Sam też jeździłem i chociaż we Francji było wtedy bezrobocie mniej więcej takie jak u nas teraz, już na trzeci dzień znalazłem pracę pikolaka, czyli pomocnika kelnera w paryskiej restauracji, gdzie na rękę dostawałem średnio sto pięćdziesiąt franków dziennie, co wówczas stanowiło równowartość trzydziestu dolarów. A trzydzieści dolarów to była w Polsce bardzo dobra pensja miesięczna. Nic zatem dziwnego, że byłem bardzo zadowolony z pracy, którą większość bezrobotnych Francuzów by pogardziła. A dlaczego by pogardziła? Bo mieli lepiej płatną pracę na czarno. No dobrze, ale dlaczego praca na czarno się wszystkim opłaca, podczas gdy praca oficjalna już niekoniecznie? Przyczyny tego stanu rzeczy wyjaśnia profesor Robert Gwiazdowski, informując, że na każde tysiąc złotych, jakie pracodawca wypłaca oficjalnie do ręki pracownikowi, musi jednocześnie oddać państwu osiemset złotych, przede wszystkim z tytułu zaliczki na podatek dochodowy oraz tak zwanych składek na przymusowe ubezpieczenia. Mówię tak zwanych, bo to nie są żadne składki, tylko haracz nakładany na obywateli przez naszych okupantów.
Ale mniejsza już o to, bo ważniejsze, że w tej sytuacji praca w Polsce jest opodatkowana co najmniej w wysokości osiemdziesiąt procent, a więc tak samo jak towary najbardziej luksusowe. Takie opodatkowanie pracy w połączeniu z kapitalizmem kompradorskim sprawia, że narodowy potencjał ekonomiczny jest wykorzystany w niewielkim stopniu, ze szkodą dla naszego narodu i dla naszego państwa. Dla narodu, bo marnowanie narodowego potencjału ekonomicznego ogranicza możliwości naszego rozwoju, i dla państwa, bo wskutek tego nie można stworzyć tu żadnej siły. Dlaczego w takim razie utrzymuje się u nas i kapitalizm kompradorski, i wysokie opodatkowanie pracy? Bo jest to korzystne dla naszych okupantów, którzy ciągną z tego grubą rentę. Wprawdzie przy okazji każdej kampanii wyborczej i każdej, pożal się Boże, debaty gardłują o potrzebie reform i likwidacji bezrobocia, ale jedyna rzecz, jaką naprawdę robią, to utrzymywanie się na powierzchni kosztem coraz szybszego powiększania długu publicznego. W ten sposób jako naród ponosimy konsekwencje własnej lekkomyślności, ponieważ uwierzyliśmy, a przynajmniej spora część pośród nas, że najlepszymi organizatorami gospodarki narodowej będą ludzie, którzy nigdy w życiu nie zarobili normalnie ani złotówki, tylko uganiali się za posadami. Dzięki chwili wytchnienia, jakiej dostarczają nam święta wielkanocne, będziemy mieli sposobność, żeby te wszystkie sprawy spokojnie sobie przemyśleć i przedyskutować. Dlatego nie życzę Wam, drodzy słuchacze, wesołych świąt, bo specjalnych powodów do wesołości nie ma. Natomiast życzę świąt pod każdym względem owocnych. Mówił Stanisław Michalkiewicz.